Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne byczki, byczki, które są moimi tubylcami na tym kanale. Witam moich widzów, subskrybentów, jak również witam przybyszy, nowe przybyłe osoby, które są tutaj pierwszy raz. Zapraszam wszystkich oczywiście do słuchania, do oglądania, a ci, którzy jeszcze mnie nie subskrybują, zachęcam do subskrypcji, najlepiej dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Oczywiście, jeśli Wam się tutaj spodoba. <laughs> Ok, byczki moje piękne, horoskop tygodniowy, jak co tydzień u mnie, taki ekspresowy, przynajmniej staram się, aby był ekspresowy, podgląd tygodniowy, przekaz, kochani, na tydzień od 6 do 12 marca roku 2023. Zobaczymy, co tam ciekawego na ten tydzień u Was, jakie do Was pędzą energię, na co zwrócić szczególną uwagę. Także zaczynamy, nie gadamy. I oczywiście moja stała regułka tutaj na moim kanale, pamiętajcie, jest to przekaz ogólny, nie wszystko musi do Was pasować, nie wszystko musi z Wami rezonować. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza. Ok, byczki, zobaczmy, co tam u Was w tym tygodniu. Co tam u Was, co tam wszechświat szykuje? <laughs> Ok, wyzwanie dla byczka na ten tydzień. Co ciekawego w pracy, w finansach, sytuacja zawodowa ogólnie. Co ciekawego w miłości. Ok, i karta rada dla Was. Ach, te powroty, ach, te powroty. <laughs> Dobrze. Dobra, byczki, byczki, byczki. Energia, wyzwanie dla Was, tak? Energia z zewnątrz, którą bierzemy lub się jej pozbywamy, w zależności od sytuacji, upodobań i oczywiście tego jakby sobie Waszych życzeń. Klimat, Wasz klimat w tym tygodniu. Mamy odwróconą ósemkę kielichów, kochani. Byczek wraca, byczek wciska wsteczny w tym tygodniu, tak? Więc wraca być może tam, skąd chciał uciec, lub ktoś wraca <laughs> do życia byczka, taki powrót. Więc nie wiem, kochani, powrót do pracy, powrót do jakiegoś związku, do jakiejś relacji, powrót do jakiejś sytuacji lub takie wracanie, wiecie, emocjonalne do jakichś wspomnień też, nie? Takie zatrzymanie się w pewnym miejscu. I właśnie zatrzymanie się, więc być może niektóre byczki wciskają na luz, nie? Taki postój, postój. Wiecie, to jest troszeczkę tak, jak czasami jestem już gotów do drogi, ale jeszcze się zatrzymam, jeszcze poczekam, bo może ktoś mnie jeszcze powstrzyma przed tą drogą, tak? Nie wiem, ktoś mi da buziaka <laughs> na drogę, kopa na szczęście, lub zapomniałem czegoś spakować. Więc dla mnie, kochani, to jest taka energia, że w tym tygodniu albo byczek powraca do jakiejś sytuacji, do jakiejś relacji, do pracy zawodowej, po jakimś urlopie być może, Powraca lub zatrzymuje się na chwilę, żeby przemyśleć, czy to odejście, które sobie tutaj zaplanowałam, jest słusznym wyjściem, czy można tego uniknąć. Mam tutaj taką informację, więc Wy sobie oczywiście tutaj zweryfikujecie. I dobra, i przechodzimy od razu do pracy, bo ja tutaj mam informację, taka raczej finansowa teraz będzie taki przekaz. Kochani, na pewno do niektórych byczków musi to trafić, na pewno w tym tygodniu warto zatrzymać, dosłownie zatrzymać fundusze, pieniądze, kochani. To na pewno, bo no inaczej tutaj niektóre sprawy mogą zostać trudne do ogarnięcia, tak? Trudne do ogarnięcia. Lub też informacja, kochani, właśnie jednak nie odchodzę z tej pracy, jednak tutaj zostaję, nie szukam na razie nic nowego, bo tu jest bezpiecznie, tutaj mam stały dochód, tutaj mogę liczyć dosłownie co miesiąc na jakąś konkretną wypłatę i zostaję tutaj i mam, kochani, wrażenie, że tutaj działa taka, wiecie, zasada, muszę zostać nie ze względu na siebie, tylko ze względu na swoją rodzinę, tak? Ze względu na swoją rodzinę, bo wiem, że dzięki tej pracy, którą obecnie mam, czy mi się w niej podoba, czy mi się w niej nie podoba, dzięki temu jestem w stanie ogarnąć sytuację właśnie rodzinną, zabezpieczyć rodzinę, tak właśnie dosłownie w to, żeby było rodzinie mojej dobrze, tak? Dobra, także tutaj taka informacja. Kochani, gdzieś tutaj ktoś inwestuje. Inwestuje w tym tygodniu w mieszkanie, w dom, w rodzinę, tak? Więc to może być inwestycja taka dosłownie bardzo przyjemna inwestycja. Inwestuję w jakiś, nie wiem, nowy sprzęt kuchenny na przykład, nowy telewizor, meble, jakiś remont, być może sobie tutaj robię takie typowo domowo-rodzinne, w ogród. O, może tutaj ktoś, wiecie, wiosna pomalutku idzie, bo może ktoś już tutaj myśli o <laughs> sadzeniu, sianiu pomidorów. Także tutaj takie inwestycje właśnie związane z domem, z pracami wkoło domu, z rodziną. Być może jakieś mieszkanie ktoś tutaj planuje kupić. Także taka inwestycja i takie oszczędzanie właśnie tych funduszy na to, żeby ta inwestycja wypaliła. Także tutaj taka informacja. Dobra, jest bezpiecznie, jest stabilnie ogólnie, kochani. I tutaj właśnie działa naprawdę zasada nie dla mnie, dla rodziny, bo rodzina jest najważniejsza. Tak? Tutaj ta królowa monet pokazuje wyraźnie, rodzina jest najważniejsza. Ja mogę nie myśleć o sobie, ja mogę chodzić sobie tutaj, wiecie, w podomce cały dom, cały dzień, ale rodzinę ogarnąć muszę. Także taka tutaj informacja. Dobra. I osoby teraz poszukujące pracy. Kochani, tu jest też stabilnie i bezpiecznie, ale pod jednym warunkiem. Jeżeli Wy jesteście teraz w takim zawieszeniu, prawda, pomiędzy jedną pracą a drugą, bo nie wiem, czy odeszliście z tej pracy i tak się tutaj warto zatrzymać w tym tygodniu, I nie wydawać na niepotrzebne rzeczy pieniędzy, bo na chwilę obecną, w tym tygodniu ja tutaj nie widzę, wiecie, że zmieni się sytuacja, że znajdziecie jakieś tutaj zatrudnienie w tym tygodniu, ale widzę, że jeżeli przytrzymacie te fundusze, które udało Wam się do tej pory zaoszczędzić, to będzie bezpiecznie w tym tygodniu i nie będziecie musieli się martwić właśnie na następne tutaj dni, czy Wam wystarczy, tak? Czy Wam wystarczy tych pieniędzy, więc w tym tygodniu nie widzę tutaj jeszcze jakichś zmian dla osób poszukujących pracy, ale jeśli tutaj troszeczkę przyciśnicie pasa tego finansowego, to dacie radę w tym tygodniu i spokojnie, spokojnie, być może w następnym tygodniu, w następnych dniach wszystko wróci do normy i znajdzie się jakieś fajne, ciekawe zatrudnienie. Także taka informacja dla Was. I dobra, i miłość. No i byczki moje piękne, tutaj tu jest jakiś powrót i tu jest właśnie jakiś powrót lub zatrzymanie w jakimś związku, w którym działy się niefajne rzeczy, w którym troszeczkę się poraniliście, w którym troszeczkę padło być może za dużo gorzkich słów, w którym doszło do sytuacji, że bolało serducho, tak? To jest troszeczkę zaleczenie tego serducha, taka, wiecie co, terapia. Terapia w związkach istniejących. Oczywiście mówię teraz o związkach istniejących, ale kochani, nie taka terapia, że wiecie, z jakimś tam specjalistą konkretnym, że wy gdzieś tam się udajecie do jakiejś instytucji, gdzie takie terapie właśnie się odbywają, tylko taka wasza terapia, taka między wami jaskiniowcami, nie? Więc tutaj na to zwróćcie uwagę. To jest zaleczenie jakieś, tak? I mam wrażenie, kochani, że bardzo dużą rolę w tym tygodniu w zaleczeniu tej relacji, trudne, bo tutaj coś się podziało, tutaj to serducho bolało, ono się leczy w tym tygodniu na szczęście, dużą rolę odgrywa kobieta. Więc jeśli macie partnerkę, zwłaszcza z trygonu wody, kochani, rak, skorpion lub rybki, no to tu możecie się spodziewać, że ona bierze sprawy w swoje ręce lub to może być Wasz sygnifikator, tak? To Wy tutaj jesteście, wpadacie właśnie w tą energię tej królowej kielichów, jesteście tą terapeutką, jesteście tym właśnie tym specjalistą od <laughs> naprawiania związków, od leczenia związków, tak? Tutaj kobieta, tak jak mówiłam, kobieta, która wysłucha, która zrozumie, która wybaczy, która dosłownie pogłaszcze po głowie, powie: okej, stało się, poraniliśmy się, powiedzieliśmy sobie o kilka słów za dużo, nasz związek ostatnimi dniami no, był jaki był, ale teraz wybaczmy sobie, dogadajmy się, zaleczmy te rany, bądźmy dalej razem, ratujmy ten związek, bo właśnie tutaj ta rodzina, właśnie chociażby ze względu na rodzinę, trzymajmy się tego, nie krzywdźmy dzieci, nie krzywdźmy siebie nawzajem, nie rańmy siebie. Także tu jest wyraźne zaleczenie jakichś tutaj no, kryzysowych, dosyć kryzysowych, ciężkich sytuacji w związku, więc jeśli jesteście w takiej sytuacji, no to tutaj taka dla Was fajna, fajna informacja, tak, bo to bolące serce tak nie lubię, jak boli, nie, prawda, my nie lubimy, jak to serce boli, jak ono kuje. <laughs> Także chcemy, żeby ktoś te miecze nam wyjął i uwolnił z tego bólu. Także w tym tygodniu jest uwolnienie jak najbardziej z tego bólu.
Jeśli oczywiście jesteście na to gotowi, bo wiadomo, czasami jeszcze nie ma gotowości. I tutaj właśnie to zatrzymanie, że być może właśnie ktoś już się wybrał, dobra, już mówię dosyć, idę w cholerę, bo mam dosyć tego związku, bo już za dużo. Ale tutaj jest szansa, jest na to, żeby uratować ten związek. Także fajnie, fajnie. Dobra. Dobra, single, kochani, żeby nie przedłużać. Dla singli, kochani, no tutaj pojawia się jakaś taka osoba, możecie się zacząć spotykać z kimś bardzo takim kochanym dosłownie. To będzie taki człowiek kochany, on będzie taki romantyczny, taki piękny, taki uroczy. Ale wiecie co? Albo ta osoba jeszcze jest niewyleczona z poprzedniej jej relacji i Wy teraz będziecie właśnie w roli tego, ja Cię wyleczę moją osobą, ja Ci to pokażę, że można uwierzyć jeszcze w miłość, tak? Albo byczki moje drogie, Wy spotykacie w tym tygodniu kogoś, kto zalecza Wasze rany, Wasze takie złe wspomnienia związane właśnie z poprzednimi relacjami. Także tutaj się szykuje coś fajnego. A jeśli nie spotykacie nawet kogoś, kochani, to tutaj jest taka informacja, że znajdziecie jakąś przyjaciółkę, być może znajdziecie, macie przyjaciółkę lub macie kogoś takiego w swoim otoczeniu, kto po prostu powie Wam kilka takich dobrych, pocieszających słów i to Wasze serducho zacznie szybciej bić, nie? Już nie będzie takie spętane tym bólem. Także fajnie, fajnie. Dobra, byczki i rada dla Was, bo już sobie tutaj przedłużam, ale ja dzisiaj naprawdę mam taką otwartą głowę, że ja to chyba dzisiejszego dnia to <laughs> wszystkie znaki zodiaku będę czytać. Dobra, nieważne. Kochani, rada dla Was. Mamy tutaj siłę, tak? Więc przede wszystkim jesteście w stanie pokonać wszelkie przeszkody, tak? Jesteście w stanie wrócić, jesteście w stanie zatrzymać niektóre sytuacje, jesteście w stanie w tym tygodniu ogarnąć każdą sytuację bez względu na okoliczności. Ale kochani, pamiętajcie, nic na siłę, tak? Nic na siłę, to co jest przytrzymywane siłą, tam gdzie wracamy na siłę, no to wiadomo, nie ma racji bytu, więc jeśli dostrzeżecie chociaż cień jakiejś takiej, wiecie, sprzeczności, że jednak nie powinniście wracać, że jednak nie powinniście się zatrzymywać, no to wiadomo. I panujcie nad sobą w tym tygodniu, panujcie zwłaszcza nad agresją taką słowną, zwłaszcza nad zaborczością, zwłaszcza nad narzucaniem komuś swojego zdania, nad emocjami zwłaszcza. Wszystko ładnie pójdzie w tym tygodniu pod warunkiem, że opanujecie ten taki nadmiar emocji, który w Was może tutaj buzować. I co? Walczcie o to, o co warto zawalczyć. Nie przemęczajcie się też fizycznie tutaj i będzie wszystko dobrze. Macie siłę właśnie, żeby wrócić tam, <laughs> skąd się wybraliście lub zatrzymać sytuacje, które mogą Was poranić. Także byczki, dla Was taka informacja. Dobrze, i zobaczmy jeszcze kluczyk anielski. Aniołki bardzo lubią rozwiewać wątpliwości. Miej odwagę się zmienić. Byczki, a może tutaj te wszystkie sytuacje i te odejścia i tak dalej, no być może ktoś do Was wraca, tak? I więc jeśli chcecie, żeby ktoś do Was wrócił lub nie odszedł, żeby zatrzymał się w tym tygodniu, to może tutaj, no będę brutalnie szczera, może wina leży po Waszej stronie, co? I warto się zmienić, warto tutaj się zmienić, tak?
Pokazać tej drugiej stronie lub w pracy i tak dalej, w zależności od sytuacji, że dobra, ja się zmienię, ja chcę to ratować, wróć, zostań, tak? Więc miejcie odwagę się zmienić lub właśnie miejcie się odwagę zmienić, bo czasami te powroty, te zatrzymania w jakichś sytuacjach też właśnie wymagają zmiany. I tu właśnie z tą siłą, tak? Miejcie odwagę walczyć, walczyć o to, o co chcecie walczyć. Także jeśli się zmienicie, to przejdziecie tutaj tą bramę, a wiadomo co za tą bramą, jaka kraina szczęśliwości się kryje. Także czasami drobne zmiany, a wielki efekt. Także tego Wam, byczki, życzę w tym tygodniu, pięknego, wspaniałego tygodniu, dużo odwagi, leczenia tych ran i wracania tam, gdzie jest nam dobrze, tak? Lub zatrzymywania się tam, gdzie jest dobrze. Także tego Wam życzę, pięknego, wspaniałego tygodnia. No i co? My widzimy się oczywiście już niebawem, słyszymy się niebawem. Życzę Wam mnóstwo pozytywnej energii. Także żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!